Szanowni Państwo, jak wiecie, prawie od 20 lat prowadzimy w naszym mieście szkoły. Przedtem było to gimnazjum o profilu katolickim Scholar, w wyniku reformy przekształcone w szkołę podstawową z oddziałami integracyjnymi Scholar oraz drugą placówkę Liceum Ogólnokształcące Erazmus. Jedna i druga placówka nie jest zwyczajną szkołą. Pracujemy z dziećmi z zespołem Aspergera, autyzmem i ze spektrum autyzmu. Poza nauczycielami jest całe grono specjalistów, logopedów, psychologów, psychologów klinicznych, pedagogów, terapeutów zajęciowych, muzykoterapeutów, wszystkich, którzy pracują i pochylają się nad tymi dziećmi i tak jak mówię, osiągają sukcesy w pracy, gdzie inne placówki pozbywają się tych dzieci, nie mogąc sobie dać z nimi radę albo nie mając tak przygotowanej kadry. I otóż ja byłem nękany, jak dobrze wiecie, od lat z powodu tego kościoła, który uratowałem nie dla siebie, ale dla was. Dzisiaj byłaby to ruina, puste pomieszczenia lub też, jak chciał zmarły starosta zgierski Krzysztof Kozanecki wespół z burmistrzem Jackiem Lipińskim, ośrodek kultury, który miałby nie wiadomo czemu służyć. To nieistotne, że 200 lat ludzie tu przychodzą i się modlą, że jest składana ofiara, że jest to perła architektury sakralnej, ale moje przeciwstawienie się wtedy, zarówno biskupowi, którego nazwiska wymieniać nie chcę, a który przez lata potwierdził jedynie swoim postępowaniem i przeniesieniem do Krakowa słuszność mojej decyzji, tym wszystkim mogę powiedzieć, że jestem dumny, iż obroniłem ten kościół dla was, dla miasta, dla naszej społeczności. Ale ostatnio zostałem osobiście, personalnie, jak i też moje dzieci w liczbie 283 uczniów zostaliśmy jako szkoła podstawowa Scholar z oddziałami integracyjnymi zaatakowani w sposób obrzydliwy, z pogwałceniem litery prawa przez miejscowego włodarza, burmistrza Jacka Lipińskiego.
3 lata temu nasłał, bo nie było to przyjście, nasłał mi kontrolę w dniu 1 września, kiedy z ulicy Waryńskiego, z tamtych ciężkich, lokalowych warunków, wynajmując te pomieszczenia od szkoły podstawowej numer 1, kiedy przenieśliśmy się do nowego budynku, spełniającego wszystkie najnowsze standardy i tworzącego dla dzieci atmosferę domu rodzinnego i bezpiecznego miejsca, po zakończeniu apelu 1 września, 3 lata temu, kiedy po przeprowadzce jeszcze nie zdążyliśmy się rozpakować, burmistrz nasłał mi kontrolę dotyczącą szkoły. Na jedno moje zdanie, a może byście przyszli jutro, kiedy już zaczniemy normalnie funkcjonować, spotkałem się z szyderczym uśmiechem. Kontrola i procedury z nią związane trwały 3 lata. Było wiele nieprawidłowości, które są przez nas udokumentowane, przeprowadzone przez kontrolujących, wynikające z ich niewiedzy, braku kompetencji i często przekraczania przysługujących im uprawnień. Mimo to zostały postawione bardzo tendencyjne zarzuty dotyczące pracy naszej placówki. I moi drodzy, jak w życiu ktoś kontroluje, stawia zarzuty, chociaż kontrola nie powinna być nasłaniem i szukaniem czegoś, co może doprowadzić do wyrządzenia krzywdy, lecz w moim rozumieniu i rozumieniu rodziców do tego, by wskazać błąd, zaniedbanie, ewentualnie niedociągnięcie i to naprawić. Jednak taka atmosfera tej kontroli nie towarzyszyła. Postawione tendencyjnie zarzuty i sformułowane opinie na temat naszej pracy, a szczególnie opieki nad dziećmi ze szczególnymi potrzebami, spowodowały to, iż sięgnąłem do ekspertów w Warszawie, przy Uniwersytecie Medycznym w Warszawie, do dyrektora poradni dla autystów, a więc fachowca, który odpowiedział na stawiane nam zarzuty przez biegłych i niby specjalistów wytypowanych i delegowanych przez Urząd Miasta.
Zarzuty zostały obalone, by nie powiedzieć ośmieszone. Wykazane zostało, iż posługujemy się w naszych terapiach dla tych dzieci najnowocześniejszymi metodami dla tych dzieci z dysfunkcjami. Zostało to uznane za niepotrzebne, a nasza opinia za prywatną i w takim niestety zmanipulowanym świetle burmistrz wydał decyzję dotyczącą zwrotu dotacji, jaką nie on, wprowadzając ludzi w błąd poprzez swoje audycje w telewizji Aleksandrów i wypowiedziami ludzi, którzy mówią, a on nie pokazuje swojej twarzy, dotacje, które nie on nam przekazuje, ale dostajemy je od państwa. I stało się tak, że samorządowe kolegium odwoławcze wydało decyzję polegającą na uchyleniu naszego zażalenia. Ale jak to bywa w państwie prawa, decyzja nie jest prawomocna, ulega zaskarżeniu do drugiej instancji, do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, co czynimy, pokazując naszą ekspertyzę i niech sąd prawdziwy rozstrzygnie, kto ma rację. Moi drodzy, to wszystko spowodowało, że taką decyzją, bez dania nam możliwości obrony i wypowiedzenia się, burmistrz wstrzymał nam dotację finansową. I ktoś powie, no, ksiądz Stasiak mówi teraz o pieniądzach, a więc chyba to jest najważniejsze. Nie! Mylicie się, jeżeli ktoś tak myśli. Dotacja, która jest nam przyznawana zarówno na liceum, które podlega starostwu, na szkołę podstawową, która podlega gminie, jest przesyłana nam na podstawie ilości uczniów i ich dysfunkcji z Ministerstwa Edukacji Narodowej. Są to rządowe pieniądze. Burmistrz nie zrobił nic, aby z nami rozmawiać, aby pertraktować, aby poczekać do zakończenia rozstrzygnięcia owego sporu, gdzie jesteśmy przekonani, że nasze racje dotyczące pracy z tymi dziećmi zostaną pozytywnie rozpatrzone przez sąd. Uczynił to na kilka dni przed Bożym Narodzeniem, zablokował na wniosek burmistrza Jacka Lipińskiego naczelnik Urzędu Skarbowego Łódź Polesie, zablokował nam konta szkół w sposób bezprawny, Zarówno liceum, które mu nie podlega, jak i ZOZ-u, czyli Centrum Medycznego, gdzie dzieci były diagnozowane i miały terapię, jak i konto szkoły. W jednym momencie zostaliśmy pozbawieni środków do funkcjonowania. Ja też szkoły i to wszystko, co tu robię, łącznie z kościołem i centrum medycznym, z którego korzystacie, to jest nieistotne. Ważne było, by wygrała nienawiść, zazdrość i uprzedzenie. W jednym momencie, poprzez blokadę tych środków, zostaliśmy pozbawieni praktycznie środków do funkcjonowania zarówno szkół. Tak jak wspomniałem, 20 lat prowadzę te szkoły i cokolwiek o mnie można powiedzieć, to jednego mi nie można zarzucić. Przez 20 lat, a siedzą tu ludzie, którzy u mnie pracują, nawet jednego dnia nie było opóźnienia, by ktokolwiek z moich pracowników nie otrzymał wynagrodzenia i pensji. Przychodził koniec miesiąca, 30 lub 31 dzień, każdy otrzymywał wpłatę na konto lub wypłatę gotówkową. Nigdy, i mówię to bardzo poważnie, nie spóźniłem się z wypłatą przez 20 lat. Poprzez te perfidne i obrzydliwe działania burmistrza Aleksandrowa Łódzkiego pierwszy raz od 20 lat nikt z moich nauczycieli, pracowników, terapeutów nie otrzymał wynagrodzenia za grudzień. Ze względu na te działania Jacka Lipińskiego, który zgłosił to do Urzędu Skarbowego, a bezprawne, i zaznaczam to, bezprawne działania naczelnika Urzędu Skarbowego, które już zaskarżyliśmy, Urzędu Skarbowego Łódź Polesie, spowodowały, że utknęły wszystkie płatności, wszystkie wynagrodzenia dla nauczycieli i terapeutów oraz płatności poboczne typu energia, ZUS i podatki. Moi drodzy, nie mieli prawa zająć pieniędzy na szkołę średnią czy liceum, bo im nie podlega. Nie miał żadnego prawa wyciągnąć ręki po pieniądze, które Narodowy Fundusz Zdrowia przesyła dla pracowników, aby mogli pracować i was leczyć. Miał prawo podjąć dyskusję i negocjacje z nami na temat, jak rozwiązać problem. Nie uczynił tego. Na 2 dni przed Bożym Narodzeniem, takie mi zgotował i moim pracownikom święta, zablokowano wszystkie środki. Dlaczego was o tym informuję?
Dzieci, które do nas chodzą, są dziećmi, które inne szkoły nie chciały. Te dzieci u nas znalazły opiekę, znalazły atmosferę rodzinną, znalazły miłość. Z tych dzieci, które często przychodziły jako wyraki człowieka, dzisiaj mamy uśmiechniętych uczniów, chcących chodzić do tej szkoły. Natomiast dlaczego was o tym informuję? 80, ktoś powie, no ale szkoła jest prywatna. Tak, z uprawnieniami szkoły publicznej. No to rodzice płacą czesne. To już wam mówię. 80% dzieci, moich uczniów, ja jako dyrektor, ksiądz Jacek Stasiak, zwolniłem z płacenia czesnego, bo są to rodzice dzieci autystycznych, często nie mających pieniędzy na terapię, często z rodzin, gdzie ojciec, gdy się dowiedział, że dziecko jest chore, zostawił matkę, gdzie pracuje jedno tylko z rodziców, gdzie żyje tylko z zasiłku. Ci ludzie do mnie przychodzą. Ja 80% dzieci i ich rodziców zwolniłem z płatności czesnego. Oznacza to, że nie płacą nic. Przywożę dzieci z całego województwa. Jeździ 15 busów, które rano od godziny 5 rano wyruszają w drogę, jadą do rodziców do domu, zabierają dzieci, przywożą do szkoły. Ci kierowcy ich znają, dzieci się nie boją, czują się bezpieczne. I o godzinie 15 lub 15:30 widzicie, jaki jest ruch przed szkołami. Te dzieci odprowadzane za rękę do busów i samochodów są odwożone do rodziców. Dajemy możliwość, że ten rodzic przez pół dnia ma czas na swoje sprawy, może się odprężyć, może popracować, bo nie musi skupiać uwagi na swoim dysfunkcyjnym dziecku. Mało tego, uznano, że to, iż dowożę te dzieci i płacę za ten transport, nie powinienem tego czynić z dotacji. To jest sprawa dyskusyjna. Ja tych pieniędzy nie wziąłem dla siebie, lecz oficjalnie płaciłem na rachunki i to też nam zakwestionowano, że rodzice sobie mogli przywozić albo dzieci niech same przychodzą, natomiast po co to się nie kwalifikuje do płatności z dotacji. No na miłość boską, ludzie, Jeżeli mamy tak manipulować ludźmi i społeczeństwem, to życzę wszystkiego najlepszego. I okazało się, że pan burmistrz żąda od nas, od szkoły podstawowej Scholar, zwrotu dotacji za 3 lata w wysokości 7 milionów złotych wraz z odsetkami. Ktoś powie, jaka ogromna suma. To ja wam powiem, skąd się to bierze. Transport dzieci, które przywozimy, które nie mogą same przyjechać, które czują się bezpiecznie, miesięcznie kosztuje szkołę 100 tysięcy złotych. Jeżeli mamy 10 miesięcy nauki, jest to milion, który płacę z pieniędzy ministerstwa. Mamy 3 lata, 3 miliony. Teraz wynagrodzenie terapeutów, wynagrodzenie nauczycieli. To wszystko oznacza, że co? Że nie pracowaliśmy? No to skąd się wzięło to, że będąc na Waryńskiego mieliśmy 130 uczniów i uważałem to za wielki sukces, a teraz gdy się tu przeprowadziliśmy, gdy rodzice zobaczyli, jakie są efekty naszej pracy, liczba zapisanych. Jutro jeszcze przychodzą rodzice i wręcz błagają o to, by przyjął ich dzieci do szkoły. Liczba ze 130 wzrosła do 285. No to proszę mi odpowiedzieć, jeżeli te szkoły tak źle działają, jeżeli moi nauczyciele i terapeuci ze mną tak źle pracują, to dlaczego ci rodzice zabierają w ciągu roku szkolnego dzieci z innych placówek i proszą o ich przyjęcie? Spójrzcie na naszego Facebooka Szkoły Scholar, na stronę szkoły i zobaczcie, jakie są wypowiedzi dzieci. Dlaczego o tym wam mówię? Nie mamy pieniędzy. Te pieniądze nigdy nie stały się moją własnością, bo ja z dotacji muszę rozliczyć się co do złotówki. Jeżeli pan Jacek Lipiński uważa, że budowanie swojego PR-u, reklamy poprzez zainteresowanie i litowanie się nad naszymi młodszymi braćmi, czyli psami i kotami, jest ważniejsze od losu dzieci z upośledzeniami i od ciężkiej pracy, to myślę, że komuś pomyliły się tu priorytety. Zaznaczam jednocześnie, że w ciągu jednego dnia zostaliśmy pozbawieni środków do funkcjonowania. Informuję Państwa, jesteśmy po zebraniu z rodzicami. W przyszłym tygodniu delegacja rodziców z petycją, którą rodzice podpisują, Idzie do naszego włodarza, burmistrza Lipińskiego, aby z nim rozmawiać. Niektórzy są tak zdesperowani, że powiedzieli, iż będą okupywać urząd. Niech idą także do przekraczającego prawo naczelnika Urzędu Skarbowego Łódź Polesie. Oznacza to jeszcze jedno. Ja te dzieci wraz z naszymi nauczycielami znam. Nie ma takiej szkoły. U mnie gabinet dyrektora jest otwarty. One przychodzą na cukierka. One są częstowane cukierkami, słodyczami. One mają prawo przyjść, porozmawiać, otworzyć się. Tak samo jest z muzykoterapeutami, z pedagogami, z psychologami. Tutaj, w tych szkołach, pedagog, psycholog i logopeda są codziennie. Natomiast w szkołach państwowych zajęcia logopedyczne i spotkania z psychologiem są jeden raz w tygodniu albo w miesiącu. A orzeczenie mówi, że dziecko powinno mieć konsultację z psychologiem lub logopedą co najmniej 10 razy w miesiącu. Gdy rodzic mający takie dziecko idzie prywatnie, musi zapłacić od 80 do 120 zł za zajęcia z logopedą. 10 takich spotkań w miesiącu to są 2000 zł. Nikogo z rodziców na to nie stać, by leczyć i dać terapię tym dzieciom. Pozbawiono te dzieci tego i pozbawił to jeszcze raz z całą odpowiedzialnością, uczynił to burmistrz Jacek Lipiński, nie licząc się z interesem społecznym, z tragediami, jakie ta decyzja spowodowała, wprowadzając to bezpośrednio przed świętami, abyśmy nie mieli żadnej możliwości obrony w dniach świątecznych i noworocznych. Dlaczego wam o tym mówię? Jestem zdecydowany zamknąć szkołę. 280 dzieci, które są w tej chwili przepełnione lękiem, u których występują nastroje depresyjne, myśli samobójcze, które mają ataki histerii, zamykają się w toaletach, bo nie chcą opuścić szkoły, gdy rozeszła się wieść, że możemy zlikwidować placówkę. Ja nie chcę na swoim sumieniu i na swoje sumienie brać życia i zdrowia tych dzieci. Apeluję do rodziców. Pracujemy ostatni tydzień. Przyszły poniedziałek żaden bus nie zjawi się pod waszym domem i żadne dziecko nie będzie przywiezione do szkoły, ani nie będzie podlegało terapii. Moich nauczycieli powiadomię o tym jutro. Zwracam się w tej chwili bo piszemy, do Rzecznika Praw Dziecka, Do Rzecznika Osób Niepełnosprawnych. Nie brylujcie tylko w mediach, ale zacznijcie interwencję lub zainteresujcie się losem 283 dzieci, ich rodzin, rodziców i tragedią i losem, jakim im zgotował włodarz Aleksandrowa Łódzkiego, przedstawiciel Koalicji Obywatelskiej, po Platformy Obywatelskiej, pan Jacek Lipiński. Szkoła i ja jesteśmy apolityczni. W szkole nie ma propagandy, nie ma indoktrynacji religijnej i nie ma indoktrynacji politycznej. Ale skoro mamy żyć w świecie dobrej zmiany, to również pan, panie premierze Tusk, niech się dowie, co się dzieje w tej małej ojczyźnie, gdzie twarze pana partii czynią takie bezprawie i są autorami takich nieszczęść. A mówię to w imieniu rodziców, którzy poświęcają dla tych dzieci wszystko, którzy rezygnują z pracy, którzy wiedzą, co to jest miłość, wierność i uczciwość małżeńska, którzy zachowują tę jedność małżeńską pomimo wszystko. Jestem tu świadomy tego, co mówię. Dlatego też, moi drodzy, apeluję również do Was o wsparcie, bo jeżeli tak to wygląda, to my przeżyjemy. Ja przeżyję. ZOS będzie działał. Szkoły wynajmę na obiekty biurowe, ale tragedia, którą ten człowiek z pogwałceniem prawa i manipulowaniem opinią publiczną uczynił nam, burmistrz Jacek Lipiński, nie może przejść do porządku dziennego. Ja wiem, że przyzwyczailiście się do tego, by niekiedy schować głowę jak struś w piasek. Nie. 20 lat rządów tego pana okazuje się już od pewnego czasu jedną wielką pomyłką. Odklejeniem się od rzeczywistości, o poczuciu bezkarności, o tym, że ktoś, gdy się nie zgadza lub ma inne zdanie, powinien być zniszczony. O nie, mój drogi panie. Rozpoczyna się, będą wybory samorządowe w kwietniu. Do wszystkich was. I te informacje będę podawał w każdą niedzielę. Apeluję, abyście zjednoczyli się. Włączam się wraz z innymi posłami i organizacjami w to, aby w kwietniu w tym mieście nastąpiła realna zmiana. Abyśmy tak jak Powiedziano, zwyciężymy to zło w skali ogólnopolskiej. Również zwyciężyli to zło, które tutaj zaistniało i czuje się bezkarne od 20 lat w naszej małej ojczyźnie Aleksandrowie Łódzkim. Ktoś powie, no po co ksiądz to mówi? Bo zaraz dziennikarze przyjdą i wyciągną, że miał ksiądz konflikt z biskupem, że był suspendowany, zaraz będą sobie robić z tego pożywkę. Takie głosy też miałem. Ale ja jestem dumny z tego, że przeciwstawiłem się Jędraszewskiemu, że uratowałem tę świątynię, że możemy tutaj głosić słowo dla ludzi myślących, bo do tej pory byłaby to ruina. Bo ten, który chciał mnie zniszczyć w sensie kościelnym, okazało się, że popełnił błędy i sam jest raczej nacenzurowany. A ja jestem dumny z tego, że dla was, dla tego miasta uczyniłem to, co jest w tej świątyni, że powołaliśmy centrum medyczne, z którego korzystacie i leczycie się, że jeden z najpiękniejszych budynków szkoły, jakim są szkoły Scholar i Erazmus, gdzie stał zapadający się drewniak, że jest to chluba miasta. Człowiek, który mówiłby prawdę, że kocha miasto, że szanuje obywateli, dostrzegłby to, co robimy, to, co jest chlubą miasta i wspierał, ale nie. Tu jest zazdrość, uprzedzenie i nienawiść. Mam do tego prawo, bo jestem z urodzenia aleksandrowianinem, czuję się z tym miejscem i z tym miastem związany i chociaż mógłbym prowadzić zarówno działalność naukową, jak i inną zupełnie gdzie indziej, to zdecydowanie, również ze względów rodzinnych, z powodu śmierci ojca i chorej matki, zdecydowałem się być tutaj. Ale raz jeszcze apeluję, rodzice, którzy nas słuchacie, tydzień czasu jeszcze pracujemy, dłużej nie damy rady. Proszę, podejmujcie działania, jeżeli wam zależy na waszych dzieciach. Dokonaliśmy ogromnej pracy. Teraz jest to niszczone. Mam nadzieję, że nie tylko administracja i przepisy, ale duch w tym wypadku powinien się liczyć, bo ja nie prowadzę działalności gospodarczej. Prowadzenie szkół jest działalnością na rzecz społeczeństwa. Wszystko, co robię do tej pory i co robiłem, to dla was i dla tego miasta. I myślę, że wreszcie czas powiedzieć stop temu panu, jego ekipie i bezprawiu. Jeżeli są wśród was ci, którzy uważają, dobrze, zacieramy ręce, jest konflikt pomiędzy księdzem a burmistrzem, to im współczuję.
Bo ten kościół, moi drodzy, chciano nam odebrać za 150 tysięcy złotych gmina i starostwo i przeznaczyć na Centrum Kultury 150 tysięcy, które okazało się wymyśloną i nieprawdziwą kwotą, bo wygraliśmy to w sądzie. Ale o tym już się nie mówiło, bo to nie było nośne medialnie. Lepiej powiedzieć, że ksiądz się kłócił z biskupem. Nie. Kłóciłem się i będę się kłócić dla obrony tych wartości. I dla mnie czy biskup, czy burmistrz w tej chwili nie jest wrogiem. Jest jedynie człowiekiem, który zbłądził, na dzisiaj złym człowiekiem, który dokonał bardzo obrzydliwego aktu. Aktu zamachu na zdrowie, życie dzieci i krzywdę wyrządzoną rodzinom. Nie księdzu Stasiakowi. Człowieku, pomyliłeś się.